Hello, ladies and gentlemen! Naprawdę przepraszam za tygodniowe opóźnienie z tym filmikiem. No ale miałam kilka spraw do załatwienia, no i też szczerze przyznam, chciałam po prostu odpocząć, bo przed Halloween było naprawdę mnóstwo pracy i chciałam tak... Oh. Impreza była naprawdę epicka, <laughs> bardzo mi się podobało, było wow, było super. Imprezowaliśmy do rana, no ale mam taką złą wiadomość, że przez to, że się tak dobrze bawiłam, to mam naprawdę mało materiałów. Praktycznie w ogóle zdjęcia, coś tam, no. Zacznijmy może od tego, jak wyglądałam. Rany chciałam <laughs> zrobić takie jak Red Lipstick Monster ze sztuczną skórą. Trochę nie wyszło, ponieważ musiałabym leżeć i ktoś musiałby mi to robić, bo inaczej mi się to wszystko zlewało. No ale coś tam, coś tam jest, wszystkim się podobało. Moje włosy zrobiłam tak, że rano zrobiłam warkoczyki, przejechałam je prostownicą, żeby się powyginały, zostawiłam na cały dzień i wieczorem po prostu rozplątałam i rozczesałam. Proste. Tu możecie zobaczyć mój cały strój. Składa się z gorsetu i dwóch spódnic. Dlaczego z dwóch? Ponieważ jest krótka i długa. 2 lata temu miałam ten gorset i tą krótką część, ale czułam się skrępowana, po prostu było za dużo odsłaniało, no krępowało mnie, dlatego dokupiłam drugą część dłuższą. Tu możecie zobaczyć, że Krystiana koszulka została jeszcze bardziej potargana, pobrudzona krwią i kawą. Była wow, cała podłoga była czerwona. <laughs> Moje współlokatorki się do niego dobrały. <laughs> Przejdźmy może do dekoracji. No jak wchodzisz, to od razu są drzwi. Jest bebok mały, który zerka spośród papieru toaletowego. W toalecie też mieliśmy dekoracje. Kupiłam je za 1 funta i są to nalepki, które są na wodzie. Przyklejają się na wodzie, więc niczego nie uszkodziły. Naprawdę bardzo fajne, polecam. No i fajnie wyglądają. W korytarzu powiesiłam kościotrupa, na którym każdy miał się później podpisać. Jak widzicie, są podpisy, fajna pamiątka. Jak ktoś przegląda mojego fanpage'a, to już widział te zdjęcia. To są opakowania na chipsy, pojemniki na chipsy. Są takie malutkie, takie singielki, że każdy mógł sobie nasypać chipsów i chodzić po prostu <laughs> z tym opakowaniem, z tym pojemnikiem i był zadowolony. <laughs> Drugie to lampiony, poprawiłam je. W środku pomalowałam na żółto i dzięki temu dają o wiele więcej światła i widać, co przedstawia ten lampion. Pomysł podrzuciła mi jedna widzka. Tu komentarz. Bardzo dziękuję.
Jak widzicie, ten pająk wyglądał w Halloween o wiele lepiej niż na filmiku, ponieważ został poprawiony i było wiele więcej nietoperzyków. Jak możecie zobaczyć, zrobiliśmy jeszcze taką pajęczynę. Oblepiłam ją watą i na której mogły leżeć te odnóża tego pająka. <laughs> Jak zobaczycie trochę w dół, to zobaczycie telewizor i żołnierzy celujących do tego pająka. I w końcu wycelowali, bo w połowie imprezy pająk się rozbił. Nie wiadomo jak, nie wiadomo kiedy, po prostu pum, i nie było. Zobaczcie też baloniki wszędzie, które były napompowane helem i za to dziękuję moim przyjaciołom, bo mnie bardzo, bardzo zaskoczyli pozytywnie, ponieważ właśnie udekorowali to wszystko balonikami i Toćko znalazł gdzieś tą pajęczynę pomarańczową i też ją rozłożył. Bardzo fajnie wszystko wyglądało na drugiej stronie pokoju. Pewnie na fanpage'u widzieliście moje dynie. Były cudowne. Myślałam, och, jak będzie to ładnie wyglądać. No ale niestety zrobiłam te dynie za wcześnie i położyłam je na parapecie, czyli były napromieniowane słońcem i no sami zobaczcie. No, mech i tak dalej. Nawet już nie podpalałam, bo by tak bardzo śmierdziały. W połowie imprezy w ogóle się załamały. <laughs> Moi przyjaciele nie chcieli być na filmikach zbytnio, nie chcą się pokazywać i to całkowicie szanuję. Ale ten filmik z naszej imprezy mogę pokazać, bo tam praktycznie żadnych twarzy nie widać, ale chcę wam pokazać, jak wygląda u nas muzyka, bo jest wow. Moim zdaniem lasery i super bas. No sami zobaczcie, ej.
You're now listening to the sounds of DJ Blend.
Widzę, kolega filmik kręci. Dokumentalny?
Czujecie ten klimat? Więc to było koniec mojego bardzo skromnego i krótkiego reportażu. Jeszcze raz bardzo przepraszam, że ten odcinek jest taki krótki. No ale no, bawić się trzeba było. Jak wam się podobało, to zasubskrybujcie mój kanał, pozostawcie lajka, udostępnijcie na swoim Facebooku. Jak ktoś ma ochotę do mnie napisać, zapraszam na mojego maila ania.kichi@gmail.com. My się widzimy wkrótce, a wy pamiętajcie, zostańcie kreatywni. Bye!